Dzisiaj dowiecie się coś nowego o Pusheen Girl. No właśnie, co Pusheen Girl lubi kolekcjonować? Hejka kochani, witam na kanale Pusheen Girl. Dzisiaj nietypowy film, bo pokażę Wam moją kolekcję kubków. Muszę Wam powiedzieć, że mam bzika na punkcie kubków. Mam ich bardzo dużo. Nie mieszczą się już w szafce. Układam jeden na drugim. Mam kubki z różnych sklepów, czyli Carrolls, Disney Store, Claire's i też dostałam kilka na urodziny. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodoba i zostaniecie ze mną do końca. Tak! Kto z Was był albo mieszka w Irlandii, na pewno zna sklep Carrolls. W Carrollsie można kupić pamiątki, na przykład długopisy, ciuchy, czapki i kubki. I to jest mój pierwszy kubek. Dostałam go od cioci Agi, jak mieszkałam w Polsce. Kubek jest z grubego plastiku, ma ucho, dookoła ma grubą gumę z owieczką, koniczynką i napisem Ireland. Oprócz plastikowych kubków w Carrollsie też możemy kupić ceramiczne kubki. To jest mój drugi kubek, w środku jest zielony i ma napis Ireland. Ma też wypukłe serduszka, koniczynki i owieczkę słodką. I napis Irish Funky Friends. Ten kubek ma kilka lat i w Carrollsie takich kubków już nie ma. Są inne kubki, też bardzo ładne. Jakie znajdę na stronie Carrollsa, to Wam pokażę na przebitce.
So alive, make it last forever. Stop in time, yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move.
Kubek to świetna pamiątka. Jak będziecie w Irlandii i będziecie chcieli jakąś pamiątkę, to kupcie sobie kubek z Carrollsa. Jak będziecie pić herbatę lub gorącą czekoladę, będziecie wspominać wycieczkę do Irlandii. A teraz pokażę Wam moje kubki z Disney Store. Ich jest <laughs> najwięcej. Mój pierwszy kubek z Disney Store to kubek z księżniczką Aurorą. W Disney Store kupicie kubek z każdą księżniczką bajek Disneya. Ja wybierałam kubek z Aurorą, bo Aurora to moja ulubiona księżniczka. I zawsze jak piję gorącą czekoladę, piję w tym kubku. W środku kubek ma kolor różowy, ucho też jest różowe, a na zewnątrz jest fioletowy Biały i różowy. I ma namalowaną księżniczkę. Drugi mój kubek z Disney Store jest z Minnie Mouse. Kubek w środku jest czerwony, ucho również jest czerwone. Na zewnątrz kubek jest czerwony w duże białe kropki. Ma napis I'm so gorgeous i to zawsze mi poprawia humor. A na drugiej stronie jest wypukła, uśmiechnięta Minnie Mouse. Czyż ten kubek nie jest słodki? A tutaj filiżanka, z której ciocia Aga lubi często pić. Też z Minnie Mouse. <laughs> Filiżanka jest dość duża, dlatego ciocia Aga lubi pić w niej kawę. Filiżanka w środku jest różowa, ucho ma też różowe. Na zewnątrz filiżanka jest w kolorze białym i ma tutaj narysowane buźki Mini. Pierwsza Mini ma zamknięte oczy, druga Mini jest zdziwiona. Na pewno, bo zobaczyła kolejnego Pusheena. <laughs> A trzecia Mini jest uśmiechnięta. Wiecie, że kocham koty. Te żywe, te pluszowe i te na kubkach. Na tym kubku jest buźka kotki Marii z bajki Disneya. Pierwsza minka ma otwarte oczy i się uśmiecha, a druga dalej się uśmiecha, ale tym razem ma zamknięte oczy. Środek kubka i ucho jest różowe. I Marii ma taką piękną, różową kokardę. Kto ogląda bajkę, to wie. Ostatni kubek, który pokażę Wam ze sklepu Disneya, jest od cioci Agi z Mini. Różni się tym od pozostałych moich kubków, że ma nakładkę silikonową. W tym kubku możemy sobie zaparzyć czystka albo miętę i możemy zakryć. Nakładka jest w kolorze czerwonym i ma słodką małą kokardę mini. Kubek w środku jest czerwony, a ucho jest żółte. Kubek na zewnątrz jest żółty i ma czerwono-żółte kwiatki. Są dwa rysunki z Mini, jedna większa, druga mniejsza i napisane jest Mini. I to jest ostatni kubek z Disneya. Jak chcecie odwiedzić sklep Disneya w Dublinie, to znajdziecie je na Grafton Street oraz Blanchardstown. I teraz pokażę Wam dwa kubki z Pusheenem. Te dwa kubki zostały kupione w Claire's i różnią się tylko rysunkiem. Ten kubek jest cały biały i ma szarego Pusheena. Tutaj jest buźka Pusheena, a na drugiej stronie jest tył Pusheena. I teraz drugi kubek z Pusheenem i ze Stormi. W środku jest biały, ucho jest różowe, ma tutaj różowe kropki dookoła, różowe serduszka i Pusheena i Stormi. I dużo z Was mi pisze, Pusheen to chłopak. Nie, Pusheen to akurat dziewczyna. I ostatni kubek z kotkiem wygląda tak, jak... I muszę Wam powiedzieć, że jak piję, to widzę tą małą buźkę kotka. <laughs> O! Dostałam ten kubek od cioci Anety. Jest cały biały, w środku też jest biały, ma tylko szarego kotka i jeden kotek wygląda, jakby coś widział, na przykład rybę. O, ten kot to na pewno Lili. <laughs> A drugi kot jest najeżony, chyba się przestraszył Lili, która teraz się myje. Ten kubek jest taki słodki, ale nie wiem, gdzie ciocia Aneta go kupiła. Jestem ciekawa, czy wy lubicie zbierać kubki, bo Pusheen Girl uwielbia. W komentarzach dajcie znać, który kubek wam się najbardziej podoba. A jak chcecie, oznaczcie mnie na Insta i wrzućcie zdjęcie swojego ulubionego kubka. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał Pusheen Girl, dać kciuka w górę i widzimy się w następnym filmie. Pa!
Can make me move. You can make me move. Can make me move.